Cześć! Na dzisiejszym szkoleniu chciałbym pokazać Wam, jak w naszej zabudowie płytowej narysować parametryczne półki. Zanim jednak przejdziemy do szkolenia, chciałbym Was poinformować, że zgodnie z Waszymi sugestiami założyłem swojego Patronite'a, tak więc jeżeli chcielibyście wesprzeć kanał, tak abym nagrywał więcej materiałów szkoleniowych, poruszał tematy, które Was interesują, to zachęcam do zapoznania się z jego treścią. Tymczasem zapraszam na szkolenie. W celu narysowania parametrycznych półek, które zmieniają się zgodnie z modyfikacją głównych gabarytów, musimy oczywiście rozpocząć od szkicu 2D. Tak więc z zakładki Utwórz wybieram narzędzie Utwórz szkic i jako płaszczyznę szkicu wybieram przednią powierzchnię mojej tylnej płyty, czyli ta tutaj. Następnie z zakładki Utwórz wybieramy subzakładkę Rzutuj uwzględnij i narzędzie Projekt, czyli rzutowanie geometrii. I jak się domyślacie, rzutujemy geometrię tej samej płyty. Potwierdzam operację przyciskiem OK. Kolejnym krokiem jest wrysowanie naszej pierwszej płyty, czyli z zakładki Utwórz wybieram narzędzie Prostokąt i wybieram narzędzie Prostokąt z dwóch punktów. W tym przypadku jako pierwszy wierzchołek wybieramy tę oto krawędź, tak aby pojawił Wam się ten niebieski krzyżyk. Rysujemy prostokąt, określając grubość na 18 mm, natomiast długość jest wynikowa. Tak, czyli tutaj gabarytu już nie określamy, mamy mieć jeden wymiar. W tym przypadku bardzo ważne dla Was będzie wrysowanie linii w trybie konstrukcyjnym, która jest dokładnie w środku naszego prostokąta. Tak więc zmieniam rodzaj rysowania linii na konstrukcyjny, wybieram rysowanie linii i wskazuję ten punkt jako początek rysowania mojego kształtu. Przeciągamy go do tego miejsca i w taki oto sposób wrysowaliśmy naszą linię środka. Jak możecie zauważyć, jestem w stanie swobodnie przemieszczać moim kształtem do czasu, ponieważ teraz wrysujemy go zgodnie z naszymi założeniami, czyli chciałbym, żeby ten kształt był zawsze dokładnie w środku. Tak więc z zakładki wiązań wybieracie wiązanie o nazwie symetria. I na początku wybieracie, względem czego ma być symetria, czyli pierwszy wybór, drugi i następnie wybieracie do czego, czyli nasza środkowa przerywana linia konstrukcyjna. Na tym etapie wrysowaliśmy poprawnie naszą pierwszą półkę. Musimy teraz powtórzyć naszą operację. Tak więc zmieniamy rodzaj linii na stały i rysujemy jeszcze raz prostokąt na takich samych zasadach. Czyli znowu możemy go narysować tak naprawdę obok, tak żebyście zobaczyli, w jaki sposób działają nasze wiązania symetrii. Określamy ponownie grubość na 18 mm. Tutaj zaznaczę, że również możecie określić sobie ten wymiar jako grubość płyt, czyli zamiast wymiaru D24 możecie sobie wpisać po prostu GRB płyt, czy jakikolwiek inny skrót, który Was satysfakcjonuje i następnie wprowadzacie wartość. Też możecie to zmienić oczywiście później.
Na ten moment zostawiamy naszą wartość w takim formacie, tak więc potwierdzamy ją przyciskiem Enter i przechodzimy do wrysowania naszej środkowej linii konstrukcyjnej. Tak więc w palecie szkiców zmieniam rodzaj linii na konstrukcyjny i z zakładki Utwórz wybieram narzędzie linia. Następnie przybliżam i wybieram środek mojego krótkiego odcinka z ikoną niebieskiego trójkąta i prowadzę linię, a w zasadzie już teraz odcinek, do samego dołu, jeśli chodzi o kształt prostokąta. Pamiętajcie, aby zmienić rodzaj linii ponownie na stały i naciskamy Escape. W tym momencie anulowaliśmy rysowanie linii, ponieważ nasz kształt jest już wrysowany tak, jak powinien. Przechodzimy do zakładki wiązań. Tak więc z zakładki wiązania wybieramy teraz wiązanie symetrii, tak samo jak przy poprzedniej operacji. I znowu, co, z czym, względem czego. I w taki oto sposób wyrysowaliśmy poprawnie położenie naszego prostokąta. Naciskam Escape, aby zamknąć tworzenie wiązania symetrii. I zanim przejdziemy dalej, weryfikujcie, czy wszystko jest zrobione poprawnie, ponieważ tutaj w oczy rzuca mi się niebieski kolor charakterystyczny dla nie w pełni związanych szkiców. Jak sobie z tym poradzić? Wiążemy wiązaniem zgodności ten wierzchołek z tym oto odcinkiem. Tak więc wybieram sobie z zakładki wiązania wiązanie zgodności, wskazuję ten wierzchołek i następnie określam moją zrzutowaną geometrię jako kształt docelowy. W taki oto sposób nasz szkic został narysowany poprawnie. Możemy wybrać zieloną parafkę Zakończ szkic w prawym górnym rogu i przejść do narzędzia, jakim jest wyciągnięcie proste. Tak więc z zakładki Utwórz wybieramy narzędzie wyciągnięcie proste i w tym przypadku również będzie dla nas istotne to, aby jako typ zakresu określić nie odległość, a do obiektu. Właśnie w taki sposób, tworząc tego typu warunki, tworzymy parametryczne modele, które automatycznie modyfikują wszystkie swoje kształty, bryły lub części w zależności od zmian, które wprowadzamy. W tym przypadku określamy zmianę jako nowa bryła i naciskamy OK. Uruchamiam ponownie widoczność mojego szkicu 3 i wykonuję jeszcze jedno wyciągnięcie proste. Zrobiłem tę operację oddzielnie, ponieważ zależy mi na tym, aby te bryły nie były jedną bryłą, tylko były dwoma obiektami. I ponownie wybieram do obiektu, no i w tym przypadku selekcja jest ta sama. Nowa bryła, naciskamy OK. Mogę wyłączyć widoczność mojego szkicu 3 i przejść do zakładki JoinerCad. Na tym etapie z zakładki Szkieletowe projektowanie wybieramy narzędzie Konwertuj. Wybieramy, do czego chcemy konwertować, do paneli i zaznaczam moje świeżo utworzone kształty. Następnie wybieram przycisk OK. Jak możecie zobaczyć, moje panele zostały utworzone. Mamy charakterystyczny, bazowy, fabryczny materiał typowy dla JoinerCADa i możemy przejść do docinania. Tak więc zakładki szkieletowe projektowanie ponownie przechodzimy do narzędzia przycinanie.
Jako panel do przycięcia wybieram moją dłuższą półkę, a jako panel ograniczający tę krótszą pionową. Potwierdzam operację przyciskiem OK i w taki oto sposób uzyskuję taki rezultat. Jak dobrze się domyślacie, tak skorzystamy z lustrzanego odbicia, a więc przechodzę do zakładki bryła i wybieram narzędzie odbicie z mojego paska narzędzi. Jeżeli tutaj nie macie odbicia, rozwińcie po prostu zakładkę utwórz. Powinno być tutaj jako piąte od dołu. Jako typ obiektu tym razem przechodzimy do komponentów, wskazuję mój komponent. No i jako że pracujemy zgodnie z ogólnymi zasadami pracy, czyli w środku układu kartezjańskiego, nie muszę tworzyć płaszczyzny konstrukcyjnej, ona już tu jest. Potwierdzam operację przyciskiem OK i w taki oto sposób udało nam się wykonać takie parametryczne półki. Czy na pewno parametryczne? Sprawdźmy to. Tak więc przejdźmy do zakładki Zmień, następnie do zakładki Zmień parametry i zacznijmy wprowadzać zmiany. Zacznijmy od wysokości, może 500 zamiast 700. Jeśli chodzi o długość całkowitą, też możemy pokusić się o wartość 1000. I jak widzicie, moje półki pracują dokładnie tak, jak chciałem. Oczywiście, jeśli chodzi o pozostałe zmiany, robicie je dokładnie w taki sam sposób, czyli zależności i funkcjonalności, które wiecie, że występują w projekcie, staracie się przenosić właśnie do swojej pracy. Dziękuję za Waszą atencję. Widzimy się na kolejnym kursie.